O, dobra, jest już serwer, wbijaj, ciastek. Wiesz? O, dobra.
Wbijam.
Przydałoby się na początku jakąś wioskę znaleźć. Halo, ale...
To chodź tam, chodź tam.
Czemu tam akurat?
Zaufaj mi, chodź tam.
No dobra, no. A może w prawo pójdziemy, będzie lepiej? Jak w labiryntach się zawsze...
Nie, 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 nie.
W labiryntach się zawsze w prawo chodzi.
Chodź tam. Wioska.
Wow! Kurde, stary.
Czemu nie idziesz? Chodź.
Okej.
Dobra.
Kurwa, tak kopiemy i kopiemy, jakiegoś cave'a by się w końcu przydało znaleźć. Może na złowisko?
Kejwa, to chodź może w lewo.
W lewo?
No.
Czemu w lewo? Wow! Naprawdę. Wow! Szybko go znaleźliśmy.
No.
Ciastek, mi się już kilof skończył, to weź, na tej wysokości powinny być diamenty.
No.
Weź ty pokop, a ja idę jakieś jedzenie czy coś się garnąć, dobra?
No dobra. Dobra.
Siema. Podejrzany. O, wróciłeś! Kiedy cię nie było, to udało mi się 3 świnki zamknąć i zrobiłem trochę chlebów, ale jeszcze są hejbole.
No wróciłem. A ja wykopałem trochę diamentów.
Wow, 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 wow. Dużo ich. Bardzo dużo. A żelazo?
Nie, nie wykopałem żelaza, po co nam?
Wow. No, okej. Chodźmy pozbierać jedzenie. Dobra, a weź mi zaproś tych tuneli, to też bym pokopał szybko diament, jak się nas robi.
Wolałbym nie. Wolałbym nie.
Ale to mam kopać jeszcze raz? No, zaprowadź, będzie szybciej.
Wolałbym nie. Pokop sobie jeszcze raz, tak. Może nowe tunele odkryjemy.
No, okej, Jezu, jesteś niemiły coś, ciastek.